Jak już mówiłam, nie wiem, jak widzicie, jakość się totalnie popsuła. Ogólnie, <laughs> czyli najpierw terapia. A więc tak, co cię trapi? Więc usiądź wygodnie. I teraz tak. Jeżeli coś cię trapi, to wybierzemy sesję taką rozluźniającą się i taką, która pomoże rozwiązać twoje wszelkie problemy. Jeżeli jednak jesteś w stresie, zrobimy sesję rozluźniającą. Jeżeli jednak chcesz po prostu spać, zrobimy sesję relaksującą. Zrobimy jakąkolwiek sesję, bo nie wiem, jaką sesję zrobić. A więc zacznijmy. Ułóż się wygodnie jak chcesz. Rozluźnij swoje ramiona, plecki, ogólnie od kręgu do kręgu się rozluźniaj. Teraz przymknij oczy tak, aby nie zasnąć i pomyśl o czymś przyjemnym. Na przykład o tym, że wygrałeś $1 000 000, że jesteś sławny, że Wicie dotknął, że ogólnie jesteś gdzieś, gdzie bardzo chciałbyś być. I oddychamy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Teraz połóż swoje ręce na swoich biodrach. Rozłóż trochę nogi więcej niż na szerokość bioder, jak to mówią WF-iści. I teraz otwórz oczy i znowu zamknij i wyobraź sobie, że jesteś na plaży. Szum wody, wiatru, prażące słońce, ćwierkające ptaszki, o ile już nie zdechły na tym cieple.
I że popijasz to wszystko drineczkiem, który jest robiony z soku pomarańczowego w szklance z podobizną kokosa. A teraz wyobraź sobie, że jesteś na łące i że huśtasz się na jakiejś fajnej huśtawce, takiej dużej, ładnej.
Fuck, komar! Jezus, to dupy. Chyba wiecie, co się przykryje.
A więc teraz, wracając do łąki, wyobraź sobie, że ta łąka, wyobraź sobie, że ta huśtawka jest ozdobiona kwiatkami i że się na niej huśtasz.
Wdech i wydech.
Teraz pomyśl, że jesteś w miejscu, w którym jest relaks, czyli na przykład spa. Że panie ci nakładają maseczki na twarz i że jest to bardzo przyjemne. Teraz otwórz, powoli otwórz oczy. Pomyśl o tym, jakie to życie jest cudowne, że jest się w strefie relaksu.
Dziękuję za moją terapię. Miło też mi było. <laughs> Gdzie hajs? <laughs> Poproszę hajs.